Witam, nazywam się Paweł Tarczyński, a to jest kanał grupy Skrzynia Narzędziowej Organizacja Warsztatu. W dniu dzisiejszym chciałbym Wam pokazać skrzynkę, skrzynkę, która według wielu youtuberów nie istnieje, ponieważ często słyszymy teorię, że Milwaukee Packout nie ma skrzynki, która jest wielkości tak zwanej e, skrzynki typu kart czy skrzynki na kołach. Jednak jak sami możecie zobaczyć, patrzcie, mamy tutaj e, skrzynię na kołach od marki Milwaukee i mamy skrzynię X L, czyli jak już widać, skrzynka tego typu jest na rynku. Jest ona nawet większa od skrzynki, e, z której mamy zrobioną skrzynkę na kołach. Tutaj jest niewielka różnica, bo to jest około dwóch centymetrów, zobaczcie. E, ale już to robotę robi. Konstrukcyjnie jest bardzo podobnie zbudowana. Mamy tak samo jak w skrzyni na kołach boczne rączki, dzięki czemu łatwiej nam wrzucić tą skrzynkę na auto, łatwiej nam ją transportować, gdy mamy bardzo duży ciężar. Nie musimy robić tego samodzielnie, możemy złapać z kimś, tak? Każdy z nas złapie za jedną rączkę i wtedy bez problemu przeniesiemy bardziej komfortowo, niż jakbyśmy się samodzielnie z tym męczyli, czyli jakbyśmy mieli małą rączkę u góry. Dodatkowo zobaczcie, co ma skrzynka, którą ja Wam zaprezentuję. Mamy tutaj górną rączkę, taką jak w Packout dwa. Możecie sobie spojrzeć na katalog Milwaukee. Nie znajdziecie tej skrzynki, nie będzie możliwości jej kupienia osobno. Na koniec filmiku Wam powiem, w jaki sposób ją możecie zdobyć, ponieważ moim zdaniem te rozwiązanie jest bardzo fajne, ta rączka jest bardzo fajna, chociaż szkoda, że nie jest ogumowana po całości. Mamy tylko górnochwyt, że tak powiem, na jedną osobę, ewentualnie tutaj za aluminium mogą łapać dwie osoby. Co najważniejsze, ta rączka działa tak samo jak w Packout dwa, czy jak w organizerach od systemu Connect od Ketera. Zobaczcie, jeśli otworzymy skrzynkę, mamy tak dostęp do środka, ale jeśli w tym czasie podniesiemy rączkę, od razu nam się klapa blokuje. Jest to rozwiązanie, mówię, które znacie na pewno z Packouta dwójki. W normalnym X L, w normalnej skrzyni X L ta rączka nie występuje. Miejmy nadzieję, że to się zmieni, że producent zacznie ją dodawać do X L-ki. Standardowo tego brak, więc mamy tylko rączki boczne.
Co dodatkowo wam mogę o tej skrzynce powiedzieć? Wersja, którą ja mam, nie posiada tacki, ale standardowo jest miejsce na dwie tacki od systemu Milwaukee Packout, więc tutaj możemy sobie fajnie zagospodarować środek. Mamy również w środku przetłoczenia, które umożliwiają nam montaż e, przegród. W zestawie nie ma przegród, ale możemy sobie coś samodzielnie do tego stworzyć. Dodatkowo oczywiście fajnie w środek wchodzi nasza tacka i moim zdaniem, jeśli chodzi o skrzynkę X L, ta tacka wtedy ma rację bytu, ponieważ wkładając tą tackę nawet do Packouta dwa, pod spodem nam zostaje tego miejsca minimalnie. Tutaj przy tej wysokości skrzynki i wsadzeniu tak niewielkiej tacki na spód jesteśmy w stanie naprawdę sporo narzędzi wsadzić. Dajemy tackę u góry, wtedy mówię, to ma e, sens istnienia, sens w ten sposób przenoszenia, więc ta tacka moim zdaniem do tej skrzyni pasuje idealnie. Skrzynia jest fajnym rozwiązaniem na duże elektronarzędzia, duży sprzęt i na pewno będzie ciekawym rozwiązaniem dla osób, które nie używają skrzyni na kołach, tylko na przykład samej platformy jezdnej czy wózka do transportu od marki Milwaukee i potrzebują dużej skrzynki, więc X L wtedy wypada świetnie. Konstrukcyjnie tak naprawdę nie mamy tutaj żadnych różnic między skrzynką, powiedzmy Packout dwa, która jest tylko troszkę niższa od tej, czy nawet sporo niższa, bo tutaj będzie prawie dwa razy różnica, jeśli chodzi o wysokość. Mamy tą blokadę rączki, mamy w standardzie oczywiście, jak to przy Packoucie, aluminiowe wzmocnienia. Mamy fajnie wiszące zapięcia, które nam nie odstają e, za bardzo od obrysu skrzyni. Mamy oczywiście możliwość zapięcia na kłódkę, czyli standardowa skrzynka Pack, e, Milwaukee Packout. A jeśli chcecie wiedzieć, gdzie można dostać tego typu skrzynkę z podnoszoną rączką, musicie pytać dystrybutorów o e, sprzęt typu zagłębiarki, który jest sprzedawany w skrzyniach X L i właśnie wtedy występują skrzynie z podnoszoną rączką. Standardowa X L nie będzie miała tej funkcjonalności, więc niestety na chwilę obecną tylko X L, w której znajdują się elektronarzędzia. Myślę, że na razie tyle. Pokażę ją Wam jeszcze na zbliżeniach i trzymajcie się. Cześć!
Yeah. Please tell me that I can't, that I won't, that I fail, that I'll never make it out, yeah. Please tell me all the bad, never good, fill my head full of every single doubt, yeah. Please say any negative thoughts, I pop off when I hear people say I cannot. I get off to the thought of proving everyone wrong. I won't stop to the top, so you better back off and get lost. I'ma stay loud, stay proud, never running out, never heading south. I'll be spreading out, call it word of mouth, can't bring me down, I'll be getting loud. You can have your doubts, not what I'm about, have your fucking cloud, it be raining now, I keep making sound, go another round, bitch I'm legend bound, can't stop me now.
You don't wanna fuck with me, a slow burn like a disease. Just tell me that I can and I'll show you things that you couldn't believe. Just tell me that I can, just tell me that I can, just tell me that I can, just tell me that I can.